Z daleka widać centrum Phoenix. szesnaście stopni. Klima nie działa. <laughs> Kurde, dlaczego ma działać klima? Dlaczego ma klima działać? Więc klima nie działa, jest zajebiście. Nie mam poduszki, nie mam nic. Kurde, jak cygan. Dobra, mam trzysta kilometrów do, niecałe do tego Nogales. Tak się zastanawiam, kurde, bo byłem tutaj tydzień temu. Chciałem pójść do Meksyku, ale tam musiałem mieć jakieś, kurde, ogórki odebrać, takie sprawy, nie? Więc nie byłem. A, takie tam centrum niezbyt imponujące w porównaniu do innych miast, ale... Dobra, co chciałem powiedzieć, właśnie. I dzisiaj będę dość szybko, znaczy dość szybko. Kurde, czemu się ten obraz tak trzęsie, no cholera. Przecież mam anti-shake zrobiony. Fucking, kurde. No nieważne. Ale dzisiaj, ludzie, nie mam weny, kurde, no. Nie mam weny, <laughs> żeby pójść do Meksyku. Nie chce mi się, jestem zmęczony. Więc kurde, jak chciałem tydzień temu pójść, miałem ładunek, tak dzisiaj mam trochę wolnego czasu, ale kurde, nie chce mi się, no nie chce mi się, na samą myśl mi się nie chce, nie chce mi się, nie chce mi się. Taksówkę musiałem brać. A kurde, taki niezorganizowany jestem w tej podróży, wiecie, bo kurde, pieniędzy mało wziąłem e, ze sobą, lotnisko, nie lotnisko, te sprawy, więc taki kurde trochę zagubiony jestem, no i cholera, ten Meksyk by mnie trochę kosztował. No, <coughs> nie wiem, zobaczę. Zobaczymy, czy mi się zachce, dojadę, jak już dojadę do tego. Jak już dojadę do tego Nogales, nie wiem. Radio mi nie działa, kurde. C B Radio. Co to jest? To jest parodia. To jest kurwa parodia, która już nie jest wcale śmieszna, nie? Ja nie wiem, czy te wszystkie pierdolone kurwa Volva jebane. Kurwa trzecia pod rząd ciężarówka, która kurwa nie działają te zasrane dmuchawy, no. Klima nie działa, dmuchawa też kurwa dmucha jakby kurwa chciała, nie mogła. Coraz cieplej się robi. No nie ma, ni chuja kurwa, nie działa pierdolone kurwa te no. Klimatyzacja kurwa nie działa.
Powietrze prawie w ogóle nie wychodzi z tej dmuchawy, to jest, to jest kurwa, ja nie wiem, to jest trzecie Volvo pod rząd, bo w moim kurwa co jeżdżę, co już od roku prawie, to jest post- stara śpiewka kurwa, nie? O, co to Alma Arizona, co to za kurwa banda w pizdu? Alma, jakiś kurwa Latinosi chyba, Alma, to jest dusza po hiszpańsku, jeżeli się nie mylę. Więc tak no. Jebane, pierdolone kurwa Volva, kurwa zawsze problemy kurwa są no. No kurwa ciężarówkę dostać na jedną podróż, no kurwa klima nie działa, po chuja ma kurwa klima działać? Po chuja mam był kurwa mieć wygodę, kiedy mogę się kurwa pocić jak kurwa skurwysyńska świnia jebana kurwa no! Bo kurwa nie ma klimy pierdolonej kurwa! Po chuja, po chuja mam być wygodnie, nie? Będę się kurwa męczył! Spocony jak skurwysyńska jebana świnia pierdolona kurwa no! Po chuja ma być klima kurwa! Kiedy może mi kurwa utrudnić kurwa moją robotę i nie mieć kurwa klimy do kurwy jebanej pierdolonej jego kurwa jego mać! Kurwa nie mam siły kurwa no! Nauczycie się z ThygeRRrem z cyklu zoologicznie. Patrzcie na prawo tutaj na ten znak. Jestem na drodze numer dziewiętnaście, znaczy na drodze, na autostradzie numer dziewiętnaście, która ma około może tam, nie wiem, ze sto kilometrów. Z Tucson, czy tam jak to się mówi, do Nogales. To jest jedyna autostrada, ten taki interstate, jak to się w Stanach mówi. Jedyna autostrada w Ameryce, znaczy w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, która jest w kilometrach. Nie wiem czemu, dlaczego, taka, no nie wiem, taka ciekawostka, bo wszędzie przecież Stany to są przecież w milach wszędzie są, nie, te podawane. No patrzcie na przykład tutaj, o speed limit, nie, sześćdziesiąt pięć mil na godzinę, ale autostrada, zjazdy są liczone w kilometrach i dystanse też w kilometrach, więc taka, nie wiem, no ciekawostka tutaj. E, z tego co się orientuję, to Arizona, terytorium, czy tam jak to się nazywało wcześniej, od tysiąc dziewięćset chyba dwunastego należy do U S A. I ten, wcześniej tutaj wiem, że też Meksyk był. Nie wiem, jakie są te zakulisy tej Arizony. Dlaczego kiedyś tu był Meksyk.
Teraz to należy do Stanów, tam już ponad sto lat. Nie, musielibyście zobaczyć sobie na wujka Google'a, bo akurat nie mogę wam w stanie tego powiedzieć, bo kurwa nie wiem, no nie będę zmyślał. <laughs> Zbliżam się do tego Nogales. sześćdziesiąt parę kilometrów. No, dojechałem do tego Nogales. Perspektywa siedza, siedzenia w ciężarówce bez klimy strasznie mnie jara. I to nie to, że ja bym cały czas palił tą ciężarówkę. Nie, chodzi mi kurwa o to, że, że po prostu nawet jej schłodzić nie będę mógł, kurwa, bo, bo chuj w dupę, kurwa, nie działa klima jebana, no. Więc będzie zajebiście, kurwa. Pójdę się umyć. Zaparkuję się między, kurwa, wszystkie te, kurwa, rzęchy, co tu stoją. Zajebany, kurwa, truck stop jak zwykle. Ech. Idzie gorąco od silników, od spalin, od wszystkiego. Więc tu jest dwa razy bardziej, kurwa, gorąco niż gdzieś bym, kurwa, na, ubacz, na uboczu stanął. I co? I będzie zajebiście, kurwa, no. Patrzcie, truck stop zajebany, kurwa. Więc perspektywa będzie zajebista, kurwa. Nawet pójdę sobie wziąć, kurwa, prysznic i wrócę do, kurwa, nagrzanej, jebanej, kurwa, ciężarówki i, z-, i dziesięć minut po fakcie, po dziesięć minut później będę już dalej tak samo zapierdolony, kurwa, jak kurwa teraz w pizdę, kurwa jego mać, no. Co tu, kurwa, się dzieje? Jakiś skurwiel się, kurwa, cofa czy co, bo zapierdolę, kurwa, no. Jebana, kurwa mać rasa w pizdu, kurwa. I niech mi nikt nie pierdoli, żeby, kurwa, sam nie ten. Sam by się nie wkurwiał do kurwy jebanej, kurwa, bez klimy do kurwy, no. Kurwa, niedziela tak zajebany ten pierdolony, kurwa, truck stop skurwysyński do kurwy. O, ten się cofa. Kurwa, cofaj się, gostek, kurwa, jego maciusz. A nie, dobra, gostek wyszedł, więc ja spierdalam, kurwa, bo będzie się, kurwa, godzinę cofał, kurwa, jego mać. Te komputery to jest, kurwa, najgorsze skurwysyństwo, najgorsze gówno. Żałuję, kurwa, że kupiłem ten jebany Asus. Asus to jest najgorsze skurwysyństwo, kupa gówna. Nawet mi się nie chce, kurwa, pierdolić czemu, nie? Po prostu to jest najgorsze skurwysyństwo, jak pierdolne, kurwa, rozpierdolę wszystko, kurwa, no. No dobra, ludzie, kurde, wczoraj trochę ostro poleciałem. Ach, po tym laptopie.
O, kurde, co chciałem powiedzieć. A... Więc tak, yy, tak, tam wpis na Face'a był, nie, że jakie to gówno i to, i tamto. Słuchajcie, dzisiaj tak na chwilę sobie, kurde, poszukałem na internecie, nie, bo czekam na ładunek. Znaczy czekam, czekam, zobaczyć, co się dzieje. I się zorientowałem, że problem jest... Ja używam ten program, nie, do robienia tych filmów. Więc problem jest, czy on jest źle zainstalowany, czy coś. Dużo ludzi miało te same problemy, co ja po prostu, nie? Jak tam na internecie zerkałem, to dużo ludzi miało właśnie te same problemy, co ja, że tam się po prostu się zawiesza się ten cały program, nie? A... Nie, ja spróbuję go jeszcze wyrzucić i w domu zainstalować od nowa, nie? Bo mówię, no kurde, chciałem coś wrzucić na YouTube'a. Lapek poleciał o glebę, został pierdolnięty. Kurde, żyje, żyje, dzięki Bogu, że żyje. I co? A... No i też dowiedziałem się o tym Windows osiem, to jest kurde... To jest największy problem, nie? Ten Windows osiem to jest kurde... Takie skurwysyństwo. Ty czemu mi się tu kurwa zawiesiłeś, cholero jasna znowu, no? Dobra, więc tak, no. Ten filmik kiedyś, mam nadzieję, że się po... pojawi. Taki nietypowy, mówię, z tym samolotem. Chociaż moja trasa to już jest trasa. I co? I nic, no. Kurwa, bez klimy, kurwa jego mać, wiecie co? Można zwariować, kurwa. Dobra, mam już ładunek. Oczywiście. Która jest godzina? Jest, kurde, jedenasta rano. No, cześć, jedenasta? Nie, dziesiąta, dziesiąta rano. Więc kurde. Ale skurwysyństwo tu jest, ja pierdolę. Patrzcie, jakie skurwysyny tutaj burdel robią, skurwiele jebane, kurwa. Jakby się nie dało, kurwa, do śmieci wyrzucić, kurwa się zżygam. Jebane, kurwa, skurwysyństwo pierdolone, kurwa, o piwo ktoś, kurwa, wyjebał. Kurwa, ci ludzie są świniami. Kurwa, jakie skurwysyństwo, jakie to są świnie, te skurwysyny, kurwa. Już mnie szlak trafia, kurwa, wstyd mi jest, że jestem kierowcą, kurwa, no.
Dobra, pięćdziesiąt pięć może być. Start, stop. Jest, dobra, jest. Akurat, kurwa. Dobra, klienta mam blisko, mam dwie, dwa, dwóch klientów właściwie. A i tak ty, ten ładunek nie będzie gotowy. Ale jadę się zarejestrować. Tutaj mam dwa kilometry do truck stopu, jakby co. A w tamtym tygodniu też przyjechałem, tutaj była jedenasta chyba, czy dwunasta w południe. Wyjechałem dopiero dobrze po jedenastej w nocy. Akurat udało mi się, że jeszcze miejsce na parkingu znalazłem tutaj na tym truck stopie. Więc wiem, że teraz się zarejestruję, jest która? Jest dziesiąta, nie, nie cała dziesiąta. Znaczy nie cała dziesiąta, <laughs> przed dziesiątą. E, kurwa mać, ten, ta ciężarówka mnie dopierdala. Kurwa, ciepłe powietrze wychodzi, jak jadę. Do kurwy jebanej, no. Nawet nie da się zablokować. Jebane kurwa Volvo w pizdu. Dobra, więc mówię, jadę się zarejestrować, ładunek będzie kurwa. Oho, jeszcze trochę kurwa, będę czekał. Przepowiadam, do dziesiątej w nocy, no, nie, nie wyjadę przed dziesiątą, jeżeli w ogóle, nie? Więc zapowiada się dzień czekania, niestety, kurde, na, na lodówkach. Szczególnie, kurde, o taka Kalifornia, Arizona to... Szczególnie w takich miejscach, kurde, się czeka cały dzień, cały dzień się czeka, kurde, żeby się załadować, no. Kurwa, żeby jeszcze klima była, to nie w pizdu. Jedź, gostek, na co czekasz, kurwa? Muszę tu i tak skręcać, co ty, kurde, robisz? Dobra. Kurde, P D G. O kurde, jest to żarcie meksykańskie z tych ciężar... Tfu, z tych takich samochodów prywatnych. Tu po prawej. To będzie dzisiaj wyżerka w pizdu, bo tu będę cały dzień, kurwa, siedział. P D G. No gostek, kurwa! Pojebani, kurwa, ludzie w pizdu, do kurwy tutaj.